Teraz przyszedł czas na odpowiedź panelistów na tezy i polemikę pozostałych panelistów. Myślę, że oddam głos doktorowi Jesieniowi, który mówił najkrócej, więc no, czas teraz, żeby się
Teraz Bardzo dziękuję. No, bardzo ciekawe wypowiedzi, wszystkie, cały szereg jest rozmaitych reakcji, które zaproponował pewnie ze wszystkimi się nie da nawet zmieścić w rozciągniętym czasie. No, pewnie po kolei. Marek Cichocki mówił o zmierzchu metody wspólnotowej. Mnie się wydaje, że <clears throat> to do końca tak nie jest. To jest oczywiście zawsze spór, co się rozumie przez metodę wspólnotową i jaką rolę widzimy dla Komisji Europejskiej, w szczególności dla Parlamentu, ale kryzys, który w tej chwili mamy na dwóch poziomach, i ten gospodarczy, i ten o charakterze dotykającym sfery bezpieczeństwa i polityki zagranicznej, w gruncie rzeczy ukazuje moim zdaniem i wady, i zalety, ale na różnym poziomie instytucji jak unijnych po prostu. Tak? To jest bardzo interesujące na przykład zaobserwowanie reakcji jednej instytucji na te dwa kryzysy. Tak? Czyli jak jedna instytucja reaguje na te dwa kryzysy. Dla mnie najciekawszym przypadkiem jest to, co jest wytworzone przez Traktat Lizboński już w tej chwili i są dwa takie przypadki tak naprawdę. Europejska Służba Działań Zewnętrznych razem z panią baronesą oraz stały przewodniczący Rady Europejskiej, czyli pan Herman Van Rompuy. I ten drugi przypadek, czyli stałego przewodniczącego Rady Europejskiej, który oddziaływuje na instytucje Rady Europejskiej, pokazuje, że pole zainteresowania, koncentracja uwagi na kryzysie gospodarczo-fiskalnym tam i kłopotach euro powoduje, że cały aparat instytucjonalny nowy razem z osobą przewodniczącego się zajmuje jedną sferą i bez względu na to, jak oceniamy szczegóły rozmaitych rozwiązań, to ta maszyneria działa, tak? Pojawiają się nowe propozycje, pojawiają się reakcje. Rada Europejska funkcjonuje praktycznie w permanencji, porównując Radę Europejską do tego, co się działo 5 czy 10 lat temu. Teraz dwa razy w miesiącu się Rada Europejska potrafi zbierać i nie jest to pierwszy przypadek.
Ale jest to działanie w odniesieniu do jednego kryzysu. Tak? Z różnych powodów ta instytucja się skoncentrowała, mówiąc instytucja, mam nadzieję, mam na myśli stałego przewodniczącego Rady Europejskiej razem z Radą Europejską. Tak? Bo Rada Europejska też odnosi się oczywiście naturalną koleją rzeczy i zawsze tak było, do kryzysów międzynarodowych. I jak popatrzymy na przykład na konkluzję Rady Europejskiej teraz z lutego, w odniesieniu do jeszcze kryzysu o charakterze egipskim, tak? Jeszcze nie było Libii, jeszcze był Egipt na stole, to tam ona się składa z trzech punktów. Prosimy, żeby wysoka przedstawiciel zrobiła to, zrobiła tamto i zrobiła owamto. Tak? Znaczy, czyli Rada Europejska chce działać przez instytucję, która się dopiero kształtuje. I oczywiście znowu mamy powody sądzić tak czy inaczej o instytucji nowej, jaką jest Europejska Służba Działań Zewnętrznych. Natomiast to, że mamy do czynienia z samodzielnym działaniem państw członkowskich, rozkłada się różnie w zależności od siły instytucji. Tak? I można by było tę samą analizę, myślę, przeprowadzić również przez pryzmat działania parlamentu czy komisji, ale to by było w starym zestawie. Także ja myślę, że obraz jest troszeczkę bardziej skomplikowany i jakby odpowiadając na to pytanie oryginalne naszego spotkania, ale czy mamy do czynienia ze zmierzchem, czy nowym początkiem, to wydaje mi się, że tak naprawdę mamy do czynienia z tym samym. Znaczy próbą budowania instytucji przez Unię, czy przez proces integracyjny i ich testowania w praktyce, albo po prostu praktyka testuje te instytucje, weryfikuje na jedną czy drugą stronę. Ja bardzo się zgadzam z tym, co Paweł Kowal mówił o tym, że zarówno w odniesieniu do jednego kryzysu, jak i do drugiego musimy w Polsce podejmować decyzje strategiczne, takie długodystansowe, o dalekim horyzoncie, których nie podejmujemy. To jest zresztą długa tradycja, mówiąc szczerze, polskiej polityki. Niepodejmowanie decyzji w odniesieniu do euro i do polityki zagranicznej, rozumianej jako zinstytucjonalizowana polityka zagraniczna realizowana w Unii Europejskiej. Tak? My mamy taką pewną tradycję lawirowania polskiego stanowiska w stosunku do dwóch tak naprawdę kluczowych wyzwań naszej obecności w Unii, ale i w ogóle relacji, jaką państwa członkowskie mają z centrum, bo to są oczywiście dwa światy, które się kształtują, a kryzys jeszcze w odniesieniu do sfery fiskalnej powoduje, że problem euro nabiera dodatkowego smaczku, można by było powiedzieć. Więc Pozostaje tylko mieć nadzieję, że kiedyś sobie z tym poradzimy, ale jak to ja oczywiście nie potrafię powiedzieć, bo to wymagałoby inicjatywy rządowej niewątpliwie. I ostatnie kilka słów do tego, o czym mówił dr Andrzejewski o pakcie na rzecz euro. Otóż ja mam, pewnie dałoby się sformułować cały szereg zastrzeżeń w stosunku do paktu i on tam pewnie się będzie jakoś zmieniał jeszcze, ale ja mam wrażenie, że jakby cała Unia reaguje na kryzys w euro na trzy kroki albo przy pomocy trzech elementów tej metody. Znaczy poszukuje się rozwiązań, które są tak naprawdę w dalszym ciągu kontynuacją zresztą Paktu Stabilności i Wzrostu z 1997 roku albo jeszcze wcześniej. Bo to jest działanie w granicach otwartej metody koordynacji z pewnymi elementami sankcyjnymi, które się mogą sprawdzić albo mogą się nie sprawdzić. Bo tak jak Pakt Stabilności i Wzrostu Waigela nie sprawdził się, w sensie nie doprowadził do uruchomienia sankcji w momencie, kiedy państwa przekraczały swoje zobowiązania, tak i ten automatyzm w gruncie rzeczy może okazać się niewystarczającym mechanizmem sankcjonowania państw. Natomiast niewątpliwie występuje strukturalny problem z zadłużaniem się i z nieefektywnością gospodarczą, z rozjeżdżaniem się konkurencyjności rozumianej jako koszty płacy i wydajność pracy, z rozmaitymi wadami wydatków na badania i rozwój infrastruktury, prawda? Te wszystkie elementy cały czas znajdują miejsce w myśleniu unijnym przez strategię lizbońską, po strategię Europa 2020 i nie ma oczywiście cudownego rozwiązania dla tych problemów, natomiast one są i są obrabiane. I ja mam wrażenie, że troszeczkę marginalizujemy albo nie doceniamy tego nurtu działania unijnego, bo pewne rzeczy się jednak tam dzieją. Znaczy, nie chcę wchodzić w szczegóły tego, jak to się rozgrywa na rynku pracy, czy w odniesieniu do badań i rozwoju i jak źle wypadamy w rozmaitych tabelach, które nie wiem, u nas na przykład w instytucie koledzy produkują co roku regularnie. To jest bardzo pouczająca lektura. Natomiast ten proces się toczy i on w gruncie rzeczy musi się toczyć, bo podobnie jak w polityce zagranicznej, ponieważ nie mamy do czynienia z państwem, tak i tutaj nie mamy do czynienia z państwem w postaci Unii.
Tak naprawdę nie ma mechanizmu twardych sankcji, bo nikt nie wyśle żadnego kontrolera finansowego albo poborcy podatkowego, ani wojska czy policji po to, żeby ukarać brzydkie państwo, które się zadłuża. Natomiast kłopot pozostaje. I drugim elementem rozumowania jest taka próba poszukiwania mechanizmu kryzysowego, znaczy mechanizmu reagowania kryzysowego, który będzie miał elementy działania ex ante, tak, i wyprzedzające, prawda? Takie, które ostrzegawczo nas będą alarmowały, że się właśnie rozjeżdża koszt pracy w stosunku do wydajności, że pojawiają się pewne niekonkurencyjności o charakterze strukturalnym i komisja to będzie liczyła, wszystko będzie pokazywała, że tak się dzieje. Tak? I znowu myślę, że to są bardzo wartościowe rzeczy, o ile my wszyscy w sensie opinii publicznej, łącznie z politykami, rządami i premierami zasiadającymi na Radzie Europejskiej, potraktują to na poważnie, a nie jako mechanizm, który i tak się nie sprawdzi. Jednym z najciekawszych elementów tego paktu w konkluzjach Rady Europejskiej teraz z początku marca, to chyba 11 marca, jest takie zdanie, które mnie bardzo uderzyło. Otóż sygnalizuje się, że jak pakt wejdzie w życie, no bo on jeszcze nie istnieje, jak wejdzie w życie, to na posiedzeniu Rady Europejskiej konkretny premier podejmuje zobowiązanie, tak? W imieniu oczywiście swojego państwa. Po raz pierwszy w dokumentach unijnych widzę spersonalizowaną linię odpowiedzialności oczywiście politycznej na razie, tak? Że jakiejkolwiek innej nie wyobrażam sobie. Ale to znaczy, że premier X z państwa Y czy premier inny podejmuje zobowiązanie, które ma charakter zobowiązania oczywiście politycznego, ale indywidualne, tak? Bardzo spersonalizowane. Znaczy, inaczej rzecz biorąc, Unia Europejska, jak sądzę, poszukuje takiego wehikułu albo pasa transmisyjnego, w którym pojawi się rodzaj odpowiedzialności politycznej na poziomie unijnym, pomimo braku struktury państwa. I wydaje mi się, że jest to rozumowanie, z którym wcześniej czy później właśnie będziemy musieli sobie poradzić tutaj w Polsce, nie tylko przy pomocy takiego automatycznego przypisywania się lub nie do mechanizmów, ale właśnie w sposób taki, który będzie angażował autorytet nas wszystkich w sposób nieco bardziej pogłębiony. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz panie doktorze, z tym, że chciałbym jeszcze zostawić około 5-10 minut na pytania z sali, więc zobaczymy, ile będzie czasu.
To w takim razie krótko, rozumiem. Chodziło o to, że krótko. Dobrze. Znaczy, ja chcę tylko powiedzieć tak, że ja rozumiem wspólnotową ideę integracji europejskiej w taki sposób się skrótowo, czyli upraszczając pewne rzeczy, nie wchodząc w detale, ale jako po pierwsze centralną, silną rolę Komisji Europejskiej oraz zinstytucjonalizowany i zobiektywizowany równy dostęp państw członkowskich do procesu podejmowania decyzji. W tym sensie wydaje mi się, że rzeczywiście ten model załamuje się czy zmienia się na naszych oczach i być może to jest tylko koincydencja przypadkowa, że to się zbiega akurat z rozszerzeniem Unii Europejskiej w 2004 i 2007 roku, a być może jest to ze sobą jakoś w istotny sposób sprzęgnięte. Efekt jest taki, że w Unii Europejskiej mamy do czynienia z coraz większym rozziewem między formalną równością wszystkich państw członkowskich, a ich faktycznym udziałem w procesie kształtowania substancji politycznej, decyzyjnej. I to widać na przykładzie zarówno polityki zagranicznej, bezpieczeństwa, jak i na przykładzie paktu o konkurencyjności. Być może jest tak, że obywatele tych państw i ich rządy są gotowe, czy dojrzewają do tego, żeby taką sytuację zaakceptować. Ale zwykle w historii było tak, że to były momenty dosyć mocno kryzysowe dla takich wspólnych struktur, a w każdym razie stanowiły bardzo istotny problem wewnętrzny dla ich funkcjonowania, dlatego że właśnie obywatele bądź rządy, albo jedni i drudzy poszczególnych państw członkowskich nie były gotowe zaakceptować sytuacji tak widocznego rozziewu pomiędzy formalną równością uczestnictwa a faktyczną możliwością wpływu na proces podejmowania decyzji. I druga rzecz, jest symptomatyczne, że Polska jest nieobecna zarówno w w pakcie, jak jest nieobecna w akcji militarnej w sprawie przeciwko Kaddafiemu. Jest nieobecna być może z powodu, o którym tutaj panowie mówiliście, to znaczy, że jest nieobecna w sposób bezrefleksyjny, bo nie jest w stanie zdefiniować w ogóle swojego jakby stanowiska wobec tych dwóch faktów, a być może też jest nieobecna z powodów obiektywnych. To, co, jak rozumiem, to ta alternatywa, o której mówił Paweł Kowal, to znaczy, że być może znajdujemy się w sytuacji, w której nasza nieobecność wynika z tego, że nie widzimy dla siebie miejsca w tych dwóch różnych układach i w zakresie polityki bezpieczeństwa i obrony, w którym Francja i Wielka Brytania wyznaczają cele, ale jednocześnie też nie są zdolne do tego, żeby zdefiniować swoją własną odpowiedzialność. Jak również nie widzimy się za bardzo w tej sferze francusko-niemieckiej dotyczącej paktu o konkurencyjności, bo również nie mamy takiego poczucia, że mamy realną możliwość wpływania na warunki uczestnictwa w niej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Ja oddaję swój głos, bo myślę, że trzeba już wszystko włączyć.
Myślę, że jedno pytanie więcej jest trwało. Panie doktorze.
Ja króciutko powiem tylko, że trzeba chyba uważać na to, czy na pewno nam się opłaca i ja jestem za tym, żeby wszystko najpierw przeliczyć, a później politycznie realizować. Najpierw przeliczyć. Tego wydaje mi się, że brakuje u nas i ja pamiętam kilka lat temu, jak było mi, no tak trochę się czułem źle, jak chodziłem i trzeba było mieć odwagę i powiedzieć, że nie do końca może jest dobrze wchodzić już do strefy euro. Dzisiaj już nikt nie mówi, że na pewno trzeba było wejść, bo liczyliśmy koszty i korzyści po prostu na uczelni, nie tylko. I to wcale nie było pewne, że jest dobrze, więc nie zawsze trzeba patrzeć tylko i wyłącznie politycznie, czy to jest taka duża korzyść z tego, żeby być w gronie jakichś państw. Są zresztą wyjątki, na te wyjątki trzeba popatrzeć na Wielką Brytanię. Teraz z tym paktem boję się, że może być podobnie. Nie twierdzę, że tak będzie, bo wierzę, że nasz rząd szybko ucieknie spod gilotyny i będzie spełniał te kryteria i nas te sankcje nie dotkną, ale za tą integracją ja uważam, że gospodarczo faktycznie powinna Unia Europejska być możliwie najbardziej zintegrowana, ale jednak jestem zwolennikiem, żeby to był związek osobnych krajów. Tak. To tylko tyle, chociaż oddaję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pytanie pan poseł Paweł Hammel.
Nie, będzie jeszcze jedna runda przecież i koniec.
Więc tak, bardzo proszę.
Jeśli można, mam bardzo konkretne pytanie do pana doktora Andrzejewskiego, tylko króciuteńką preambułkę, proszę się nie obawiać, to jest króciutko. Z pełnym przekonaniem głosowałem przeciwko przystąpieniu do Unii, stałem pod Sejmem, jak był głosowany traktat lizboński przeciwko i mam nadzieję dożyć momentu, kiedy wreszcie przestaniemy myśleć o tym, żeby wejść do strefy euro. Mówię w tej chwili do pana jako do człowieka najbardziej z tego grona kompetentnego w sprawach finansowych. Jeżeli praktycznie wszystkie państwa w Europie no nie mają żadnych pieniędzy, żeby je uczciwie wydać. Czyli gdyby doszło do sytuacji, w której Grecja sprzedaje jakąkolwiek wyspę, to kupi ją albo koncern typu Siba, albo Microsoft, albo Chiny, albo Arabia Saudyjska. No więc jaki jest sens tego wszystkiego? No, dlaczego jesteśmy skłonni dopuścić do tego, żeby bezideowa, bez żadnej struktury narodowo-państwowej instytucja międzynarodowa typu korporacja była w stanie zniszczyć kolebkę cywilizacji naszej, europejskiej, albo wejdzie tutaj obca cywilizacja, bo jak sobie kupią, to będą tam rządzić.
No dobrze, ale szczerze mówiąc przeraża mnie pański radykalizm, dlatego że dobrze się czuję w tym, że jednak mamy opcję wejścia do strefy euro i ja mówiłem o tym, że trzeba liczyć. Pan jest za tym, żeby nigdy, nie daj Boże, to nie nastąpiło. Chwileczkę, poczekajmy na rozwój sytuacji. Jak się Europa rozwinie i spotkalibyśmy się za 1000 lat, to kto wie, czy nie będzie na świecie jednego.
Gdyby nie to, że to kosztuje, chętnie bym poszedł, przepraszam, gdyby nie to, że to kosztuje, chętnie bym poszedł na lekcję i posłuchał informacji od pana konkretnie.
No dobrze, jak się nie martwię. Ale drodzy Państwo, jeżeli to jest opcja, to dobrze jest mieć opcję. A opcję trzeba mądrze tylko wykorzystać i wcześniej wszystko dokładnie przeliczyć. Dzisiaj są papiery ekonomiczne finansistów na stole takie, że się nie opłaca wchodzić. I nie wchodzimy. I nie myślimy o tym. Aczkolwiek, uwaga, żeby wejść, trzeba spełnić kryteria z Maastricht. Powinniśmy wszystkie chcieć spełnić. Spełniać kryteria z Maastricht nie po to, żeby na pewno wejść, ale żeby być na przykład przygotowany na taką ewentualność, bo kryteria z Maastricht są no, jakimiś kryteriami, oczywiście wielu ekonomistów mówi, że one są bez sensu i powinny być różne dla różnych państw, ja się zgadzam z tym, szoki asymetryczne i tak dalej, ale jednak są jakieś. Jest to próba właśnie koordynacji gospodarek Unii Europejskiej. Tej koordynacji nigdy dość, natomiast faktem jest, że pozbawienie danego kraju możliwości emitowania własnego pieniądza jest zabraniem bardzo ważnego, istotnego narzędzia rozwoju czy też nierozwoju gospodarczego, bo jeżeli jest źle, to jeżeli jesteśmy w strefie euro, nie dodrukujemy sobie pieniędzy. Ktoś powie, o to nic dobrego dodrukowanie. Dlaczego? Jeżeli jest bardzo źle, to może czasami Stany Zjednoczone dodrukują pieniądze. No i to robią, chyba są najlepsi na świecie w tym momencie. Więc niemniej jednak aż tak radykalnie tylko bym nie chciał do tego podchodzić. Zostawmy sobie opcję. Jeżeli mamy taką opcję, policzmy i jeżeli kiedyś będzie bardzo dobrze dla nas, Tylko zauważcie Państwo, nie przewiduje jeszcze żaden traktat wyjścia ze strefy euro. To mnie martwi. Ja bym wchodził do strefy euro, rozważałbym to, o wiele bezpieczniej bym się czuł, gdyby była opcja wyjścia. Dzisiaj jej nie ma, więc tam jest wiele czynników, które powodują, że ja dzisiaj nie jestem za tym, żeby wejść do strefy euro. Ale to nie oznacza, że nigdy. Zresztą nie warto mówić.
Ale co pan na to, że Grecję mogą kupić Chińczycy?
Nigdy.
To jest realne zagrożenie.
Nie, nie Grecję. Myślę, że mogą kupić parę wysp, jeżeli Grekom braknie pieniędzy na spłatę nie tylko odsetek, ale przede wszystkim tego całego kwoty i wtedy, proszę pana, nie ma sentymentów. Przychodzi i kupuje faktycznie ten, kto ma pieniądze w walizce i koniec. I jeżeli to będą Chińczycy, to kupią wyspa 2, 3, Grecy spłacą i zaczną być może żyć od początku nie na minusie, nie w deficycie, tylko na plusie, bo do tego między innymi namawia pakt stabilizacyjny. Ale faktem jest, że jest to sytuacja, do której jeżeli Unia Europejska i strefa euro doprowadzi, to będzie jej porażką. Przepraszam. To będzie jej porażką, bo tak być nie powinno. Dlatego, że jeżeli jest jakaś solidarność i stworzono wspólnie strefę euro, to powinna ta strefa euro wybronić państwo przed możliwością sprzedaży czego jak czego, ale ziemi to już jest właśnie inna rzecz.